Jak tak zagramy 3 mecze dziennie tego PUBG'a i 3 mecze tam albo 4 zagram CS-a i jeszcze 2 Fall Guysów, to mam z jednego dnia 100 gigabajtów filmu, nie?
Gry. Ja.
<laughs>
<laughs> Już mi się dysk kończy terabajtowy.
Ja mam jeszcze 8 terabajtów, które mam wstawione i nie używam. <laughs>
No by się przydało.
A to może rzeczywiście byś zaczął streamować, jak gramy.
A, zdążyłeś na to wskoczyć.
Yeah. Pykło, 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 pykło.
Jestem drugi.
Ale tak jak mówię, tu panowie chodzi o przetrwanie.
Jezus Maria, ale żem zrypał.
Padłeś?
No ja spadłem.
Oj, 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 oj.
Nie, został Guma z kim? Z Shiro.
Shiro.
Guma.
Nie, ty też jesteś.
Co?
6 tylko zostało.
Ja spadłem.
Ale to jeszcze nie zdążyłeś spać, bo spadli wcześniej przed tobą.
Zdążyłeś.
No tak jak dzisiaj Zion też miał farta.
No. Jest.
Shiro, wygrałeś kiedyś tą grę?
Nie.
Co?
Jak zostaniemy we dwóch, to...
Na Filmwebie byle jaką wpiszesz część Transformersów, to ci resztę powinno wyskoczyć.
Przebudzenie bestii masz.
Przebudzenie bestii.
Nie, nie o to mi chodzi. Aha, no.
Mówi Epic.
Bo jakby wyświetliło się, gdzie to jest wyświetlane, czy na HBO, czy gdzie, to byśmy wtedy wiedzieli, gdzie to sprawdzić.
Tak, z 2023 roku.
A możesz poszukać na... Benek?
Oczywiście, tak.
Poszuka ci. Bo on i tak odpadł, ja też odpadłem.
Zapomniałem, że to jest tak. Pierwsze miejsce. Gówno je. O, to już jest popta. A takie pierwsze miejsce było piękne. Zapomniałem tej mapy. Kurde.
To.
Ajajajajaj.
Wygrał to! <laughs>
Spadłem.
No nie, ja drugi.
Nice.
A mnie wywaliło, nie?
No kur...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jutro masz jeszcze szansę.
A tutaj jest dużo szans, bo...
No.
Masz dużo szans, bo tu 26 miejsc. A gumę od ciebie wywaliło z meczu?
Uj, ja zaryzykowałem.
Ale przeszedłeś?
Jeszcze nie.
Aha, tu jesteś.
Się uda.
O, chyciłeś się.
Się złapałem.
Dawaj, dawaj, jeszcze trochę miejsc zostało.
Nie, nie wierzę w gumę. Dawaj. Jeszcze sześciu. Trzech jest przed tobą. Nie ma nikogo przed tobą. Jeden jest przed tobą.
Dobra.
Dobra, dałeś radę.
Do mety go.
Do mety go wepchaj. <laughs>
Ja dzisiaj tak Shiro wepchnąłem do mety, nie? I Shiro osiągnięcie został. Gnój.
Ej.
A nie, to nie było nasze, to było inne.
Skraszowała ci gra, Shiro?
Tak. Skoro mi gra skraszowała, to czyli pora kończyć na dziś.
<clears throat> To ja ci ten.
Dobra.
Jak będziesz kiedyś w przyszłości składał kompa, to ja ci złożę. Chcesz?
Co tu tak to szybko?
Bo ja tym kiedyś się zawodowo zajmowałem, tak półzawodowo, w sensie dorabiałem w tym, nie? Pracując w serwisie. Swojego kompa składałem sam.
O!
Uff.
Przeszedłem.
Ja też.
Ja też.
Dawaj!
Pierwsze. Ko.
No kur...
Ale was przyblokowało. Ale dopiero ja tylko przyszedłem, spokojnie. Macie końcóweczkę, brawo.
Jest.
Pięknie.
Ja też.
Pierwsze trzy miejsca.
W końcu to przeszedłem, nie? Bo ostatnio odpadłem na tym właśnie.
No, nieźle. Już zasuwa.
Nieźle, nieźle. Jo Jezu, na styk. Znowu na styk.
O kurde! To było na styk.
Spadnę. Powodzonka.
Matko Boska, ty żeś spadł? Wygrałem!
Nice! Brawo.
<laughs>
Pospadali jak muchy.
Nagle tak wszyscy spadli.
Tak, tak. Końcóweczka. Pięknie. Bardzo szybko szło.
Ja w dwóch konkurencjach wygrałem.
Ej, za drugą konkurencję ja mam złoto.
To dzisiaj, nie?
Ty? A czemu ja?
Tak.
A czemu ja?
Bo ja cię tam pod koniec, no widocznie wiesz, o co chodzi, miałem ping.
Nie.
No mam złoto, no pokazać ci screena? Czekaj, patrz. Zrobię screena.
Ja też mam 2 złota.
Dobra, dzięki.
Ja mam za drugą, no i wygrałem finał, nie? No to... O, i odblokowałem balon
No nie.
Masz 85?
jakiś.
Bo on cheatuje.
No jak masz serio 85?
Żartuję.
Ej, ślizgałem się. Ślizgać, zanim ja zleciałem.
A ja pierwszy wyskoczyłem do góry, nie? Na ślizgu.
Masakra. Dobrze, że 20.
Ale się odpychają wszyscy, bo wiesz, w skoku się stykasz, nie?
Tak, końcówkami.
Skoczył na mnie, ale złapał się!
Złapałem się.
Epic wygrał. A nie,
Nie, drugie
Nie, ja nie wygrałem.
drugie miejsce.
miejsce.
Drugie miejsce, bo mnie wyprzedził, kurde.
Ja się nie wiem, czy zakwalifikuję, bo tylu...
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja się turlam do mety, nie wierzę w to.
Uff, 25.
No.
A ja się turlałem, nie mogłem się nawet podnieść, masakra.
Dzisiaj w ogóle taka bajka była. Trzy małe świnki i
Jezus Maria, po co tak?
Mat, zaryzykowałeś, widziałem.
kurwa, ja też.
A mnie jeden cały czas chwyta za końcówkę, nie?
Trzy małe epigi.
W ogóle dość długie widzę jest.
Ale pierwsi już na mecie.
No.
Dobrze, że tu jeszcze nie ma tego, wiecie, tych co
No, przecież dlaczego on się nie chwyta, ten bałwan?
nogi wchodzą.
Bo mamy choinkę w teamie.
No, bałwan.
No, nie wierzę w to.
Dawaj, Mat, dawaj, dawaj, dawaj. Aha, to jeszcze Epic też. A Epic się cieszy, że będzie pierwszy, nie?
Tak, tak. No. <laughs>
Nie no, co jest grane?
A, ale perfekt. Epic, przytrzymaj go, żeby Mat przyszedł. Mat.
Ty, ja
No mówię, że nie przejdę.
Epic, Epic jak na farcie!
myślałem, że Epic nie zdąży.
Epic na farcie! O, nie wierzę w to, ale Epic, weź.
O, w dupę.
No, guma ładnie. A. Tu masz metę, masz metę.
A, to ja...
Guma, bądź pierwszy, dawaj! Pięknie.
Jest pierwszy guma.
O!
Epic nie zdąży.
Ale to cię dogoni zaraz, to ten...
A
No przecież...
o, wiatrak.
No i masz.
No przecież guma, co ty chciałeś zrobić? Niezbyt rozumiem gumę.
Wiesz co, powiem ci szczerze, od początku gry spękałem, nie?
Co?
Jakoś coś nie mogłem skoczyć, spękałem.
No ale trzeba było biec do przodu, a nie do tyłu.
Ale ja nigdy tak nie robiłem, wiesz? Nie wiem, czemu tak wyszło.
Powiedziałeś.
I od nowa. I od nowa. Ale tam do przodu jeszcze chyba nikt nie przeszedł.
No właśnie nie wiem.
Chyba nie. Hamowałeś.
No właśnie nie przyhamowałem, tylko przez to, że skok, nie?
Przyhamuj. Trzeci raz pod rząd ten sam błąd? Sorry.
No bo na tym się nie da przyhamować, no.
Do tyłu daj. Jak dajesz do tyłu, to się nie przyhamuje nic.
Nie.
No, skacz, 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 skacz. Nie, nie ma nikogo z przodu. No, masz szansę, to wygra. Tylko tu jest najgorsze, na bok, na bok lepiej. Lepiej bokiem. Zorion, bokiem.
Dupa. No jak nikt nie przeszedł.
O, to jednak przeszedł ktoś, no.
<laughs>
Tutaj bokiem, bo tutaj przeskoczyć na to jest trudniej, a bokiem masz te... Jakaś małpa wygrała.
Aset. Jakiś aset.